Rozmowy o polityce. Witam Państwa serdecznie, a dzisiaj moim gościem jest marszałek Rafał Grupiński. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie marszałku, jest pan dla mnie wzorem. Wzorem dobrego polityka, wzorem polityka, proszę się nie obrazić, starszej daty takiego, który łączy w sobie etyczność, moralność i jednocześnie pewien pazur. Można być politykiem z pazurem, a jednocześnie wysławiać się elegancko, być takim dżentelmenem w polityce. Co pan powie na temat zachowania Nawrockiego, na temat jego etyki, moralności, szczególnie w kontekście tego, co się wydarzyło ostatnio na Olimpiadzie, mianowicie wystąpił w stroju firmowanym Nawrocki, Nawrocki dokładnie tak, czyli w stroju, który chyba, chyba powoduje, że, że jest to reklama po prostu jakiejś firmy. Wydaje się, że firmy powiązanej z nim rodzinnie. Czy to przystoi politykowi tej rangi?
No, na pewno mm, jeśli chodzi o pana prezydenta Nawrockiego, znaleźlibyśmy pewnie poważniejsze, mm, poważniejsze jego wady, szczególnie jeśli byśmy spojrzeli na jego przeszłość, jeszcze z czasów przedpolitycznych, tak to nazwijmy. Natomiast bez wątpienia to jest nadużycie i ktoś, kto poradził mu, żeby się reklamował i to w istocie własnym z nazwiskiem na, na czapce z daszkiem, nie doradził mu dobrze, mówiąc najkrócej. W ogóle wydaje mi się, że prezydent Nawrocki jest człowiekiem, który jest prowadzony przez swoje otoczenie, ale tak prowadzony w, w sposób niezwykle agresywny. W istocie myślę, że nawet on nie nadąża za bardzo za wypowiedziami takich polityków jak Bogucki czy Przydacz, prawda? Niezwykle agresywnych wobec rządu na przykład. Natomiast hmm, chyba czuje się w tym dobrze generalnie, czyli jest gdzieś tam w środku takiej, takiej grupy polityków biegnących przed nim, którzy bez przerwy, bez przerwy atakują wszystko, co, co, co dostrzegą w zasięgu swojego politycznego wzroku, a prezydent Nawrocki się tym upaja po prostu, chociaż nie bardzo wie, dlaczego tak się dzieje, moim zdaniem.
No dla mnie to wyglądało jak swoisty słup ogłoszeniowy, czy reklamowy nawet należałoby powiedzieć. Jeżeli jeszcze na dodatek potwierdzi się informacja, że to siostra Nawrockiego jest właścicielką tej marki, no to jest pytanie, gdzie jest granica, tak? Gdzie polityk powinien sobie wyznaczyć granicę tego, co jest jego interesem, a co jest interesem państwa i czy w ogóle te interesy nie są przypadkiem yy, niepołączalne.
Ale mm, wiemy jedno, że ludzie niełatwo się zmieniają. Czyli polityk, który mm, na przykład utrzymywał specjalne apartamenty, prawda, w instytucji publicznej, które różnie nazywano, prawda, od statku miłości po mniej może przyzwoite określenia. I, i w ten sposób korzystał z, z, w istocie z, z publicznej, publicznych środków, to dlaczego miałby się ograniczać, jeśli chodzi o czapeczkę i interes swojej siostry, jeśli oczywiście potwierdziłyby nam się te, te dane. W każdym razie moim zdaniem jakby jest coś innego, bardziej bym powiedział podstawowego w tym, a mianowicie jak prezydent dzisiaj bardzo liczącego się państwa, nie tylko w Europie, dynamicznie rozwijającej się Polski, głowa państwa może chodzić z własnym nazwiskiem na czapce. Po co?
Na dodatek lekko przekręconym, prawda?
Żeby go ktoś rozpoznał, lekko no, zangliczonym, tak powiedzmy, żeby było łatwiej obcokrajowcom zrozumieć, że to jest on.
Mhm.
Więc moim zdaniem to nie jest, to nie przystoi po prostu głowie państwa, ani w ogóle ten strój w tej czapce, taki w istocie kibolski, naprawdę nie przystoi, mimo że to była olimpiada sportowa, to jednak wolałbym, żeby prezydent ubierał się nieco przyzwoicie.
Przypomina mi to niestety trochę przykład zza oceanu. Prezydent Trump i jego rodzina no, zarobili na tej kadencji już, wzbogacili się o mniej więcej osiem miliardów dolarów. To ogromne kwoty są. Jest pytanie, czy Nawrocki, który chyba chce udawać takiego jakby mini Trumpa, czy kieszonkowego Trumpa, przypadkiem nie idzie tą samą drogą oczywiście. Skala jest inna.
Skala jest inna, ale bez wątpienia mm, zapatrzenie w prezydenta Trumpa jest, nawet bym powiedział co więcej, uzależnienie takie psychiczne i, i polityczne jest bardzo widoczne. To też oczywiście źle świadczy o głowie y, suwerennego, niepodległego państwa, jakim jest Rzeczpospolita. Od trzydziestu sześciu lat.
No właśnie, tu wejdę w słowo, panie marszałku. Na pewno pan pamięta ten dzień, kiedy został zaprzysiężony Donald Trump na drugą swoją kadencję. W Sejmie posłowie PiS wstali i skandowali Donald Trump. Czy w Senacie miało coś takiego miejsce?
Nie, nie przypominam sobie. Być może to nie, to wynika z innego temperamentu po prostu senatorów. Generalnie rzecz biorąc, Senat ma jednak zupełnie inną atmosferę niż Sejm, na szczęście.
Na szczęście.
I powiem, że chwilę, kiedy osobiście nie wytrzymywałem, nie powstrzymywałem na wodzy swoich emocji, kiedy niejaki Janusz Kowalski ruszał do mównicy i przechodził koło mnie, nie mogłem się powstrzymać od, od paru słów, które oceniały jego małą inteligencję, <laughs> mówiąc delikatnie.
Walory.
A w Senacie nie muszę tego robić, mogę spokojnie i słuchać konkurentów politycznych i spokojnie prowadzić obrady i bardzo rzadko zdarza mi się, żeby trzeba było uspokoić na przykład część opozycji ze względu na niewłaściwe zachowanie. Tam są dwie, trzy osoby może wśród senatorów. Więc to jest jednak zupełnie inny, inny poziom debaty, inny poziom debaty.
Jest to niewątpliwie izba refleksji, ale też izba powagi. Te skandowanie w Sejmie bardzo brzydko się zestarzało i to jak szybko. Trzeba przyznać, że no, ja na miejscu posłów, którzy wtedy stali i krzyczeli Donald Trump, po prostu bym się wstydził.
Prawda?
Ale tego wstydu po stronie PiSu nie widzę. Pan, panie marszałku, jest człowiekiem niezwykle etycznym, człowiekiem, który całym swoim życiem udowodnił, że wartości są dla pana czymś ponad politykę, ponad wszystko. A co powiedzieć o pisowcach, którzy po prostu jak, jak te chorągiewki się zachowują.
No, ja nie, nie chciałbym w żaden sposób siebie wynosić ponad innych, prawda?
Ale mi wolno, mi wolno, panie marszałku, ja...
Tutaj słyszę, do, <laughs> słyszę bardzo pozytywne słowa o sobie, ale generalnie rzecz biorąc, w polityce dzisiaj, w polityce mamy problem podstawowy z, z poziomem moralnym, jeśli chodzi o uczestników tej polityki. I powiedziałbym więcej, ale na takim poziomie, tak, jakim pan panie Andrzeju to rozpoczął, mianowicie żyjemy w epoce filozofii kłamstwa. Kłamstwo rządzi dzisiaj polityką i to wszędzie, prawda? Także w mediach społecznościowych, jeśli nawet szczególnie tam bym powiedział. Nie lubię słowa fake, ale wiemy, że to jest jedna z odmian, prawda? To jest ta anglopolszczyzna, którą niestety powszechnie używamy. Natomiast ta filozofia kłamstwa, która dzisiaj króluje, ona się jakby wybija z prawie każdej wypowiedzi, na przykład prezydenta Trumpa. Tam bez przerwy dziennikarze jeszcze tych niezależnych stacji typu C N N czy, czy, czy New York Review i tak dalej, po prostu bez przerwy prostują jakieś jego wypowiedzi. To bo po prostu są one zbiorem fałszywych twierdzeń o świecie, tak, ale też o sytuacji wewnętrznej w Stanach. Arystoteles tak podzielił, podzielił kłamstwa na dwie kategorie. Wprawdzie tam jest więcej jeszcze tych kategorii, jakby tak poniżej, ale w takie dwie, dwie podstawowe, tak? Jedno to, które on nazwał kłamstwem z nadmiaru, czyli Profesor Wojciech Chudy to przełożył jako blagierstwo, tak? Czyli, że okłamuje się świat poprzez blagę, prawda? Opowiada się rzeczy, których nie istnieją, niestworzone, tylko po to, żeby zdobyć zaufanie, zdobyć władzę, żeby mieć z tego zysk. I kłamstwo z niedomiaru, czyli z fałszywej skromności. Czyli, że udajemy, że jesteśmy bardzo skromni i tak dalej, a w istocie oszukujemy wszystkich w tym samym celu tak naprawdę. To jest obłuda, mówiąc inaczej, tak? I w polityce obłudy jest mnóstwo. I, i, i to także celem jest zysk i władza, tak? Więc mamy te dwa poziomy, blagierstwa i obłudy. I w tych dwóch światach się poruszają także nasi politycy, w większości dzisiaj w opozycji. I nie można się do tego przyzwyczajać, powiem krótko, tak? Nie można się do tego przyzwyczajać, że to jest jakieś naturalne narzędzie dzisiaj uprawiania skutecznej polityki, bo ona jest do pewnego momentu skuteczna. Można wyborców wprowadzać w błąd, można tę blagę opowiadać im, prawda, i kusić ich jakimiś kłamstwami, żeby stanęli po stronie tego świata, który ten ktoś fałszywie prezentuje. Natomiast y, y, albo na przykład odwołuje się do wartości religijnych, a wiemy, że jest obłudny w tym, tak, bo w istocie zupełnie inaczej postępuje. Ale to są domki z kart tak naprawdę, one chwilę postoją, tak, a one się rozpadną. To znaczy wydaje mi się, że jednak prawda ma tę siłę, która na końcu przynosi zwycięstwo, a czasami no, trzeba przejść przez jakieś całe, bym powiedział, yy, pagórki cierpień, tak, ludzkich, żeby zanim się dojdzie do tego momentu, w którym ta prawda wychodzi na wierzch, jak to się mówi potocznie, i po prostu zwycięża, tak, kłamstwo.
Jest taka słynna wypowiedź Macierewicza, który mówi o tym, instruuje wręcz salę, co zrobić, jak złapią was na kłamstwie. Kłamcie, kłamcie dalej, mówcie jeszcze bardziej absurdalne rzeczy, wtedy być może ktoś w to uwierzy. Chciałoby się powiedzieć, że kłamstwo samo się obroni, no ale mam nadzieję, że jednak jest tak, jak pan marszałek mówi, prawda zawsze się obroni. Na koniec y, informacja bieżąca jest taka, że na dzisiejszej miesięcznicy nie pojawił się Jarosław Kaczyński, choć wyszedł ze szpitala, ale zdaje się, że nadal zdrowie mu nie dopisuje. Pokażmy, panie marszałku, tutaj, jak powinien się zachować polityk z klasą. Może Nawrocki nas będzie oglądał, może się czegoś nauczy. Czego życzymy Jarosławowi Kaczyńskiemu w takim trudnym dniu?
No, przede wszystkim tego, żeby wrócił do siebie dawnego, kiedy nie ulegał tego rodzaju własnym przesądom i mitom, które, które w istocie wrzucił w tę naszą społeczną rzeczywistość i po prostu spowodował ogromne podziały, ale zdrowia także, prawda? Bo w istocie może wrócić tylko do, do yy, prawdy, czyli do czasu, w którym powiedzmy, nie wiem, no W osiemdziesiątym ósmym, dziewiątym roku jakoś tak przez chwilę był po stronie tej dobrej, tak? Dopóki nie zaczął próbować rządzić Lechem Wałęsą potem w kancelarii. Ale żeby mógł wrócić do i przemyśleć to, co zrobił przez ostatnie kilkadziesiąt lat złego, no to musi być zdrowy, musi mieć siły, żeby to móc przemyśleć. Więc życzymy zdrowia.
I tego życzymy Jarosławowi Kaczyńskiemu. Ja od siebie dodam, że oczywiście ludziom zdrowym łatwiej jest stawać przed wymiarem sprawiedliwości. Pięknie dziękuję za tę rozmowę, panie marszałku.
Dziękuję bardzo.
Mieliście państwo okazję obcować z niesamowitym politykiem, marszałkiem Rafałem Grupińskim. Dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję.